Witam, nazywam się Jan Maria Wiśnia-Wiśniowiecki i jestem rzecznikiem Czech European Broadcasting Union, w skrócie C E B U. La, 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 la. Nieważne, jestem tutaj po to, żeby przybliżyć wam, czym jest konkurs Czapowizji. W Krzakowizji udział wziąć może każde państwo położone w Europie, no i to niedaleko. Na przykład Australia, albo ten Kazachas, Kahazaz, Zahaz, Zakola, Stan? To gdzieś w Stanach? Na Chipsowizji nieważny jest wiek. Może wziąć udział zarówno młody, jak i stary. Co Zenka Martyniuka robi Godlewska? Nieważne. Propos gwiazd, są tutaj też inne gwiazdy, na przykład Wojtek z Warsaw Shore. Superancko, prawda? E, jest też Ania Rubik. No w końcu to jest zjadła dziewczyna. I na przykład Ariana Grande. No? Spodziewalibyście się? Ale od gwiazd przecież ważniejsza jest muzyka. Tutaj znajdziesz wszelkie rodzaje gatunki muzyczne, zaczynając od ballad, gdzie kobieta przegrała w szachy i ma focha. Po rap i hip-hop w stylu ahoj na to kładę, yo! Albo radiówki, jak prawidłowo trzymać papierosa. Czy nawet rockowe kawałki. O, chyba Rafał Brzozowski radiu. Nie da się ukryć, że zdarzają się też osoby związane z Eurowizją. Na przykład Dżingis Khan. Dżin, Dżin, Dżingis Khan. Albo Pyralosko. Laura Kaszotto. Się głodny zrobiłem. Naprawdę ktokolwiek sądzi, że ja to wypowiem? Przecież to jest zbiór liter. A propos języka, to też znajdziesz tutaj wszelkie rodzaje nieznanych ci języków. Na przykład ruski, jest też pokemoński i włoski. Oui? Oui. Nie siedź bezczynnie. Niech hukowizja cię podniesie do tańca. Dobrym przykładem jest piosenka TikTok.
To nie ta piosenka.
Jak nie ta? A, to ta druga, dobra, już wiem, która. To ta.
To też nie to.
Jak to? Ważne, byś tańczył tak, że jakby nikt nie widział, jakby nikt nie patrzył. I śpiewał tak, że nikt nie słyszy. Na dziś to wszystko. Pamiętajcie, że lepszej Czakowizji w tym roku nie będzie.